Jest tu gdzieś? Ciekawe gdzie. Tu, gdzieś tu je widziałem. Tylko gdzie? A, jest tu. Jest. Ładnie, ładne. Zielonki. Gdzieś. Ale nabieram. To są zielonki. Widzicie? Jakie piękne. O, tu jeszcze siedzą. O, są tutaj jeszcze. Ale nazbieram dzisiaj. Znowu całe wiadro, widzicie? Jakie ładne, duże. Znowu tutaj będą. Ale nazbiera. Zobaczcie, tutaj następne są. Zobaczcie, jak siedzą. O, widzicie? Następne jest. O, jakie ładne zielonki. Przepiękne. Ła, to już nadarłem tyle, co wczoraj. Wczoraj nadarłem to całe wiadereczko. Poszedłem do lasu zobaczyć, czy są zielonki. No, natrafiłem. Poleciałem szybko do domu przed pracą. 10 minut rwałem te zielonki. No i zobaczcie, dzisiaj też nasiekałem, o. Zobaczcie. I znowuż będzie marynata. Super. Jeszcze trochę pochodzę. Pozdrawiam wszystkich z grzybobrania.